Witajcie, moi drodzy, z tej strony Awro, a to jest The Hospital, czyli horror, który będzie jakimś podobno całkiem niezłym horrorem, tak patrząc na opinię by wynikało. Będzie on zahaczał w pewien sposób o tematykę pandemii COVID-a i w sumie podobno jest całkiem straszny. Okej. Ustaw jasność, tak żeby ten napis był ledwo widoczny. Ustawię trochę bardziej. Zawsze tak się robi po prostu. Takie są zasady. Czekaj, no gdzieś tyle myślę. Dobra. Okej, budzimy się w szpitalu. No dobra. Kiedy wirus mnie dopadł, miałem nadzieję, że wyleczę się z tego szybko, ale moja kondycja, znaczy moje zdrowie spada z dnia na dzień. Ledwo mogę oddychać. Zapłaciłem dużo, żeby dostać się do prywatnego pokoju i myślałem, że jestem... W sumie jestem... Miałem farta, że dostałem się do jednego. Dużo osób jest chorych i czuję się, że jestem numerem, statystyką. Tragiczne by było umarcie, śmierć samemu w tym pokoju. Nigdy nie byłem, nigdy nie wierzyłem w Boga. Zastanawiam się, co się dzieje z ludźmi, którzy umierają, co się dzieje po śmierci. Okej. Czuję się bardzo słabo, muszę iść spać, ledwo mogę oddychać. Dobra. Okej, jesteśmy. I'm up, wstałem. Jak to jestem na nogach? Czemu jestem na nogach? Nie pamiętam, żebym wstawał. Chodź używając WSD, lub patrz używając myszki i sprawdzaj rzeczy klikając. Gra zapisuje się automatycznie. Ok, medical device.
Dobrze. Hospital bed. My bed. It looks as if. Spędziłem wiele dni próbując, walcząc o oddech. Krzesła są dla gości, ale jest pandemia i nie ma gości. Bathroom door. Okej, łazienka zamknięta. Dobrze, no to musimy wyjść, bo co innego zrobić. O Jezus, no, pierwszy jumpscare, już się przestraszyłem. To nawet nie było dobre. Co to za postać? Może to doktor, zobaczę, co się dzieje. Dobra, w którą stronę ta postać poszła? Wydaje mi się, że w tamtą. Gdzie są wszyscy? Jak wcześniej patrzyłem, dużo było doktorów i dużo osób się przemieszczało. Door. Zamknięte, nie ma żadnych znaków. I nie mogę nic zobaczyć przez okno. Dobra. Tu jest nasz pokój, z tego co rozumiem. Tu są drzwi zielone, exit, pewnie w tamtą stronę mam iść, aczkolwiek pewnie sprawdzić mogę zawsze. Dobra, no jak na razie wszystkie drzwi zamknięte. Zamknięte tak jak wszystkie inne. No dobrze, no to idziemy do zielonego wyjścia. I przygotuję się już na jumpscare. Bo niemożliwe, że nie będzie jumpscare'a. No luck. Muszę znaleźć inne. Dobra, teraz się nie przestraszyłem. Muszę znaleźć inny sposób wyjścia. Okej. Teraz się nie przestraszyłem, bo akurat to było oczywiste. Okej, drzwi otwarte. Dobra, ta postać nam otworzyła drzwi. Czyli właśnie dokładnie idziemy tam, gdzie nie powinniśmy, ale standardowo, no to co, no nie ma co się przejmować. Okej, czuć napięcie spowodowane całkiem niezłym ambientem. Całkiem prostym, ale robi robotę. Muszę znaleźć kogoś, jakąś pielęgniarkę albo doktora, który będzie mi mógł udzielić pomocy. No dobrze. Co jest? Ktoś puka w drzwi od drugiej strony. Mogę spróbować wejść. Okej. Jesteśmy Wygląda jak pokój, w którym byłem wcześniej. Co za brud. Dobra, tu mamy już jakieś oznaki kogoś. Obrzydliwe. Coś w stylu krwi. Oj, oj. Nie, nie ma. Okej. That figure. A? Dobra. Włączył się telewizor i coś chyba tam było. Dobra, spróbuję wyjść. That figure I saw in TV przypomina mi. Nie, nie, to nie może być to. To musiało mi się przyśnić. Może jestem, może nie, może ten, może wcale nie dzieje się to naprawdę. Door. Kolejne drzwi. No dobra, no to idziemy po prostu prosto do następnych. Okej. O, coś się zmieniło. Jakiś krzywy korytarz. O! Ja dosłownie jestem w stanie przestraszyć się wszystkiego. Nie przestraszyłem się tylko jednego jumpscare'a. No nieważne. W sensie te jumpscary są tak w kompletnie oczywistych miejscach, że to szok. Dobra, zamknięte. Kolejny korytarz wyglądający tak samo, ale drzwi środkowe ponownie otwarte. I ktoś tam leżał. I czy to było ciało? Jeśli to jest sen, to jest coraz gorszy. Dobra. Czy ktoś się ze mną bawi? Zobaczymy. Dobra. To nie może być ona. To jest sen albo koszmar. Muszę się stąd wydostać. Znowu ktoś. Oj! W którą stronę? Czekaj, czyżby te drzwi zostały otworzone? Muszę. Nie, nadal zamknięte. No dobra. Idziemy dalej. Światła chyba coraz bardziej, coraz bardziej szaleją. Okej, no dobra, i teraz jesteśmy. What? How? Jak to? Jak tu się znalazłem? Poznaję to miejsce.
To wygląda jak apartament, w którym kiedyś my żyliśmy. Tylko że wszystko jest teraz opuszczone. Coś jest na stole. O. O, okej. To było słabe, to akurat nie było straszne. To nie może być, to nie może być ona. Nie widzę jej twarzy. Jak to jest możliwe? Nie żyła od 4 lat. Nia, is that you? Podobna cisza, znana. To musi być jakiś tragiczny sen. Wspomnienia z tragicznego zdarzenia sprzed 4 lat wracają do mnie. Czy mogłem ocalić jej życie, jeśli bym zrobił inaczej, coś inaczej, ale jakim kosztem? Okay, I'm sorry what happened, Nia. Only cold silence. Tylko zimna cisza. Co ona ode mnie chce? Okej. Nia. Czy leżąc na szpitalnym łóżku, mózg podpowiada mi jakieś koszmarne rzeczy. Nia, okej, sprawdziliśmy to zdjęcie. Pamiętam to zdjęcie. Zrobiliśmy je na plaży, ale po małej kłótni. Miała 24 lata. Aha, wtedy już zaczęła pokazywać jakieś przerażające znaki mentalnego, choroby psychicznej, które później ją consume her, pochłonęły. O tak. Próbowałem jej pomóc, ale odmówiła. I jest, jak stała się zagrożeniem dla nas obu, zakończyłem relację. Okej, potem telefony, prześladowanie i groźby.
Okej, pewnego razu się obudziłem i stała nad moim łóżkiem. I trzymała coś w ręce. Okej, dobra, idziemy dalej oczywiście, pewnie właśnie do pokoju, w którym się stało. Nie, korytarz. Co to za miejsce? Tak jakby wygląda jak szpital połączony z ich apartamentem. No dobra. Idziemy. Dobra. Okej, jest tu jakieś ciało. Zwłoki. Czemu tu miały być po prostu jakieś czyjeś zwłoki? Okej. Dobra. Wszystkie drzwi zamknięte jak zwykle, ale sprawdzić nie zaszkodzi. No to co? Te też pewnie wyglądają. Nie otwierają się. Dobra. O kurde. Dobrze, no to musimy iść tylko w jedną stronę. Ale nie wiem, oczywisty był jumpscare, że jak się odwrócę, to ten, ale no. Słucham, halo, słucham, gdzie to było? Dobra, po prostu pójdę szybciej. Kurde. <laughs> Okej, kolejny korytarz, już nam znany kształt. To chyba cięcie po kosztach, nie zrobienia uproszczonych korytarzy. Okej. Trzymała nóż wtedy. I widziałem, jak chciała ten dźgnąć mnie. Aha, nie, trzymała go przy gardle i powiedziała, że nie może beze mnie żyć. Before she could hurt herself. Aha, obezwładniłem ją i oddałem ją do szpitala. I dostałem potem okropny telefon. No dobra, to już można się domyślić, co się stało. No to idziemy do drzwi. Aha, dobra.
Napisała notatkę, ostatnie słowa. Co chcesz ode mnie? Zrobiłem wszystko, co mogłem. Okej, czy te drzwi będą otwarte? Nie, idziemy dalej. Co chcesz ode mnie? Myślę o tym liście, ostatnie słowa. Napisałaś, nigdy nie pozwolę ci odejść. No, tego też się nie przestraszyłem, no to dobra, okej, budzimy się z powrotem w szpitalu, okej. No, jestem z powrotem w szpitalu, w pokoju, dobra. Hospital bed. Czy jestem wyzwolony, czy jest już dobrze, czy nadal jestem w tym koszmarze? Bathroom door, okej, znowu zamknięte, oczywiście trzeba wyjść. Nie ma nikogo. Okej, no to koniec. Dobra, no to nie mamy odpowiedzi, czy nadal jest w koszmarze, czy to będzie nieskończony koszmar, czy nie. Ale całkiem spoko horror. Jest jakaś opowieść. Też fajne. Niektóre jumpscary lepsze, niektóre gorsze. Ale trochę się pobałem, więc jestem zadowolony. No to dziękuję wszystkim, miłego dnia albo wieczoru, zależy o której godzinie to oglądacie. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i cześć.